Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale Bezradny Miasta Rybnika, Mariusz Węglorz. Tak jak zapowiedziałem w relacji na Facebooku, w takim zaproszeniu, które nagrałem na żywo, dzisiejsze wystąpienie, dzisiejszy, jak się to mówi, dzisiejsza relacja będzie dotyczyła generalnie dwóch tematów. Pierwszym tematem są interpelacje i zapytania, które zostały przekazane do Urzędu Miasta Rybnika i wynikają z Waszych problemów i potrzeb, które otrzymałem od Was, żeby wyjaśnić pewne sprawy. A drugi temat dotyczy oczywiście hospicjum, które nie buduje się tak, jak powinno. Jak się dowiedzieliśmy dzisiaj z postu pana prezydenta. Piątek, piąteczek, piątunio, a ja nie mam dla Was dobrych informacji. Budowa hospicjum jest wstrzymana niestety. Wykonawca nie wywiązał się z umowy. Budowa praktycznie stanęła. <clears throat> Wykonawcy naliczamy kary, robimy inwentaryzację zrobionych prac i ogłaszamy nowy przetarg. No, zupełnie niezłośliwie bym tu zapytał, a kto wybierał firmę? A kto tworzył SWZ? A kto sprawdzał i oceniał oferty? Czyżby nie ludzie pana prezydenta? Ludzie pana prezydenta. Oczywiście, że wszystkiego nie można przewidzieć, ale ilość problematycznych inwestycji w Rybniku w sensie ich realizacji po przetargu pozwala mieć pewne wątpliwości, czy od strony urzędniczej obsługi tych zamówień publicznych wszystko jest ok. No i jakież są komentarze pod tym postem? O dziwo, mogłoby się wydawać, kogo obchodzi hospicjum w Niedobczycach? Nikogo, oprócz tam kilkunastu aktywnych osób, oprócz rady dzielnicy, nic bardziej mylnego. Szanowni Państwo, mamy 107 komentarzy pod tym postem, których treść jest wstrząsająca. No, smutna taka, bym powiedział.
Pierwszy ciekawy komentarz jest taki. A można było zamiast śmiesznego, znaczy pierwszy, który przeczytam. A można było zamiast śmiesznego edykatorium czy edukatorium, które odwiedzi się raz na 20 lat, racja, zorganizować w Juliuszu hospicjum z prawdziwego zdarzenia. Oj, brakuje władzom miasta racjonalnego gospodarowania majątkiem i pieniędzmi. Zgadzam się z tym komentarzem. A może to taki celowy racjonalizm? No, w teorie spiskowe nie wchodzimy, panie Wojtku. Co dalej mamy? A może by taka informacja, dlaczego wykonawca zszedł z budowy? Bo raczej nie jego kaprys. Prawdopodobnie bardziej mu się opłaca zapłacić kary, aniżeli kończyć to, co najprawdopodobniej źle wycenił, bądź sytuacja na rynku pracy, kosztów materiałów na tyle oszalała, że system zamówień publicznych nie ma obecnie sensu. Trochę chyba więcej potrzeba danych, żeby to osądzić uczciwie. I odpowiedź pana prezydenta: to nie firma zeszła z placu budowy, to miasto zrezygnowało z firmy, która nie trzymała harmonogramu prac, które były zawarte w umowie. Dobrze, bardzo dobrze. I teraz moje ulubione komentarze pana Marcina. Ja bym podszedł do tego optymistycznie. Przykładem firma, która robiła mostek na Nacynie przez rok. Chyba zadaszenie boiska przez 2 lata, szatnie w kamieniu też jakoś długo i z ogromnymi problemami. I kilka innych miejskich realizacji. A potem kupiła kamienicę miejską na rynku za 2,5 miliona przy ogromnej radości władz miasta. Pamiętam te posty, coś tam biała wchodzi i wkroczyła, jakieś takie pierdoły. I oto wchodzi cała na biało. <laughs> Przepraszam. Jest więc spora szansa, że ten wykonawca, który dał ciała przy hospicjum, za rok, dwa kupi kamienicę na rynku w Rybniku za 2 miliony i znowu władze miasta będą się cieszyć i przekonywać, że to super interes i nic w tym dziwnego. No, powiem wam szczerze, bardzo ciekawy komentarz. Bardzo ciekawy. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej, szanowni państwo. Tu niestety mam problem techniczny. Nie widzę dalszych komentarzy, ale postaram się szybko z tym poradzić, bo tu jest znowu taki wątek się tam pojawia, że na szczęście u nas buduje TBS. Szczęśliwie u nas na budowie postępy widać gołym okiem.
I tam jest mowa o TBS-ie, że buduje na szczęście. I tam się pojawił kolejny ciekawy komentarz, którego teraz niestety nie mogę szybko przytoczyć, chociaż bardzo bym chciał. Trochę o nim opowiem przy okazji, jak będę go szukał. Chodziło o to, kto po prostu szefuje naszemu TBS-owi. Ja kiedyś ten temat poruszyłem na sesji czy na jakiejś komisji, ale zostało to może nie tyle zignorowane, co dyskusja została ucięta. Chodziło o to, że pewna osoba, kiedy w Żorach się tym zajmowała, tam się pojawiły po prostu pewne kontrowersje z tym związane, z jej pracą. Ja to tam starałem się też podnieść, ale jak gdyby ten temat nie spotkał się z zainteresowaniem. No i tu niestety nie mogę tego teraz szybko znaleźć. No. Chociaż nie. Już mam. Przepraszam za te problemy z wyszukiwaniem, ale no czasami tak się po prostu zdarza. Pisze dalej pan Marcin a propos tego TBS-u. Buduje Wodpol, a TBS jest inwestorem w imieniu mieszkańców Rybnika. Nie ma żadnego drugiego dna. Jest tylko pierwsze dno. Proszę sobie sprawdzić na przestrzeni ostatnich 10 lat, ile inwestycji w Rybniku poszło zgodnie z planem, a ile się komplikuje, jak ta z hospicjum. Potem proszę sobie policzyć, która firma miała, ma nadal, a o kolejnym usłyszymy niebawem, najwięcej zatargów z miastem jako inwestorem, a potem proszę sobie sprawdzić, kto kupił kamienicę na rynku za 2,3 miliona złotych, a potem jeszcze raz zapytać o dno. To jest super ciekawy, ciekawy komentarz pana Marcina, bo faktycznie mnóstwo tych inwestycji idzie źle. Jak rozmawialiśmy o tym na jednej z komisji, na której był zastępca prezydenta pan Janusz Koper, on powiedział, że nie mają czasu, czy nie przyłożyli się do analizy składanych ofert. Czyli firmy składają oferty w przetargu, tam jednym z kryteriów jest cena, znaczącym, ale nikt nie patrzy, co ta firma, jakie ta firma tam wykonuje obliczenia, tak, w jakichś architektonicznych rzeczach i tak dalej. No i potem Ta oferta jest realizowana, inwestycyjna i w praniu, w praktyce wychodzą kłopoty, jak tam przy jakiejś szkole, jak się nie mylę, w Chwałowicach i w wielu innych, bo nikt nie potrafi, czy nie chce, czy nie ma czasu w Urzędzie Miasta Rybnika tego przeanalizować, co jest treścią tej oferty, nie? To jest po prostu, no, dziwne, no ale tracimy czas i pieniądze. I tu dalej pan Marcin pisze. W kontekście tego TBS-u. A to akurat bardzo dobry przykład jest w kontekście rybnickiego TBS i budowy na Hallera. Proszę sobie sprawdzić, kto był prezesem żorskiego ZTK w czasie, kiedy doszło do zaniedbań, z powodu których prawdopodobnie będą wypłacane potężne odszkodowania z kieszeni mieszkańca. Oczywiście, bo nie z kieszeni kierownictwa firmy. A potem proszę sobie sprawdzić, kto jest prezesem rybnickiego TBS-u bez konkursu, bo nasz prezydent stwierdził, że nie trzeba i wie, co robi. Czyli jednym słowem, prezydent pod swoim postem o tym, że nie idzie dobrze przy realizacji rybnickiego, czy tam nie, no, rybnickiego hospicjum w Niedobczycach, na które czekamy, dowiedzieliśmy się kilku bardzo ciekawych rzeczy, albo mamy okazję zapoznać się z takimi przemyśleniami, że ja to też jako radny obserwuję. Wiele inwestycji realizuje się źle. Z tych powodów, o których nam powiedział sam pan Janusz Koper, zastępca prezydenta miasta. Tak? Potem są tam jeszcze jakieś historie personalne, jakieś protesty. Potem te firmy kupują kamienice. No, szanowni państwo, ciekawa sytuacja. Bardzo ciekawa sytuacja. Czyli mieszkańcy obserwują to, co się dzieje i wszyscy widzą, dlaczego w takim procencie dużym te inwestycje idą słabo. Wykonawcy albo są sądzeni, albo splajtowali, albo odchodzą z pracy budowy, musimy wybierać nowych. Ciągle są jakieś problemy. No tu nie będę żadnych rad udzielał i podpowiadał, bo nie płacą mi za to, ale jest to ogólnie naprawdę słabe. Jest to ogólnie bardzo słabe, że w mieście, które się chwali miliardowym budżetem, w mieście, o którym pan prezydent mówi, że ma ambicje, żeby to była stolica subregionu, Nie potrafimy wybrać solidnej firmy, która zrobi coś o czasie albo przewidzi pewne ryzyka. Słabo. Strasznie słabo. Żeby to był jeden przykład. Ale to sami obserwujecie sobie sytuację. Tu pan Marcin w tych komentarzach przypomniał, jak się to odbywa, nie? W jakich okolicznościach. I tu kończę temat hospicjum i komentarzy. No generalnie zapoznajcie się z tymi komentarzami pod postem pana prezydenta i wyciągnijcie wnioski. Teraz już przechodząc do rzeczy takich stricte, które dotyczą obowiązków radnego. Także czytam pierwszą interpelację. Adresatem jest prezydent miasta Rybnika za pośrednictwem przewodniczącego Rady Miasta. Szanowni Państwo, stworzyli taki specjalny formularz <laughs> interpelacji, żeby było łatwiej. No ale już poradziliśmy z tym sobie jako radni. Treść interpelacji, zapytania, krótkie przedstawienie stanu faktycznego interpelacji oraz wynikające z niej pytania. W nawiązaniu do pytań otrzymywanych od mieszkańców, bardzo proszę o odpowiedź na pytanie, czy dla dzielnicy Niedobczyce został zmieniony tak zwany procent, przepraszam, intensywności zabudowy w domyśle na korzystniejsze dla budujących. Jeśli tak, proszę o wskazanie, przypomnienie, gdzie można to sprawdzić, gdzie zostało to zapisane. Jeśli nie, również proszę o informację, gdzie to jest opisane w starym, niezmienionym brzmieniu i jakie są podstawy prawne, merytoryczne. I jeszcze trzeba napisać uzasadnienie istotnego znaczenia dla miasta. Odpowiedź na powyższe pytanie pozwoli na bezproblemowe prowadzenie inwestycji przez mieszkańców na terenie Rybnika. Generalnie są problemy na przykład ze stawianiem garaży na wielkich działkach, bo ktoś sobie wymyślił jakiś procentowy tam procent intensywności zabudowy, który jest irracjonalny w niektórych przypadkach. Dobra, idziemy dalej. Kolejna interpelacja. Zgłasza oczywiście, zgłaszam ja za pośrednictwem przewodniczącego Rady Miasta do prezydenta. W nawiązaniu do treści uchwały numer z 2023 roku projekty z dnia 17 stycznia w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej zwracam się z uprzejmą prośbą o odpowiedź na pytanie, na jakim etapie budowy znajduje się inwestycja pod nazwą Budowa hospicjum stacjonarnego przy ulicy Barbórki. Czy udało się rozwiązać problemy, które powodowały opóźnienia w realizacji inwestycji? Kiedy planuje się zakończenie? Odpowiedź na powyższe pytania pozwoli na ocenę zasadności i zwiększenia limitu wydatków na wyżej wymienioną inwestycję.
oraz pozwoli na poznanie planowanego terminu jej zakończenia? Tutaj prezydent wyprzedzająco już udzielił na Facebooku odpowiedzi, ale na piśmie też powinien. Trzecia interpelacja. W związku z brakiem możliwości swobodnej dyskusji na sesji Rady Miasta oraz w nawiązaniu do porady przewodniczącego Rady Miasta, proszę o odpowiedzi na poniższe pytania. Czy planuje się budowę tzw. Kiss and Drive przy Szkole Podstawowej nr 21 w Rybniku Niedobczycach, w ciągu ulicy Hetmańskiej Górnośląskiej vis-a-vis kompleksu rehabilitacyjnego? Mówiłem już na sesjach Rady Miasta o tym wielokrotnie. Jako miasto realizowaliśmy już takie inwestycje, dlatego myślę, że i w tym przypadku odniesie to sukces. Rozumiejąc argumenty rodziców oraz fakt, że jest tam fizycznie miejsce na dwa, trzy, że jest tam fizycznie miejsce na dwa, trzy takie miejsca, <laughs> przepraszam, kolokwializm, zwracam się z prośbą o realizację tej inwestycji dla dobra dzieci z SP21 oraz ich opiekunów i rodziców. Odpowiedź na powyższe pytanie i realizacja poprawi komfort i bezpieczeństwo życia w dzielnicy Niedobczyce. Kolejna interpelacja. W związku z brakiem możliwości swobodnej dyskusji na sesji Rady Miasta proszę o odpowiedź na następujące pytania. Czy planuje się w roku bieżącym lub 2024 remont ulicy Hetmańskiej w Niedobczycach na odcinku od ronda do osiedla Karolinka? Czy planuje się remont ulicy Górnośląskiej w Niedobczycach, która się rozpada? Czy planuje się remont ulicy Wołodyjowskiego w Niedobczycach? Czy planuje się w bieżącym roku, w 2024 roku, zaprojektowanie i utwardzenie ulicy Chodkiewicza, na której mieszkańcy żyją jak w lesie deszczowym czy dżungli? Składam powyższe zapytania, mając na uwadze fakt, że na przykład remont zabytkowej wieży ciśnień, że na remont tej wieży wydajemy ponad 1,5 miliona złotych w sytuacji, kiedy miasto nie zaspokaja wyżej wymienionych podstawowych potrzeb mieszkańców, systematycznie podnosząc podatki. Odpowiedź na powyższe pytanie pozwoli na ocenę sytuacji w kontekście poprawy bezpieczeństwa i komfortu podróżowania na rybnickich drogach. Kolejna interpelacja. W związku z brakiem możliwości swobodnej dyskusji na sesji Rady Miasta proszę o odpowiedź na pytanie, czy teren byłej szkoły przy ulicy Górnośląskiej został już sprzedany, czy nie został? Chodzi mi konkretnie o teren z boiskiem, na którym spotykają się mieszkańcy, dzieci z opiekunem i ćwiczą do zawodów. Legalnie, gdyż posiadają zgodę MOSiR-u. Odpowiedź na powyższe pytanie poprawi komfort życia w dzielnicy Niedobczyce i uspokoi mieszkańców.
O, w nawiązaniu do pytań mieszkańców Rybnika zwracam się z prośbą o odpowiedź na poniższe pytanie, poprzedzone wprowadzeniem. Około 3-4 lata temu miasto Rybnik wykupiło od mieszkańców dzielnicy Niedobczyce większy kawałek działki z zamiarem wykonania na ulicy Odległej, czy z ulicy Odległej do ulicy Górnośląskiej dodatkowego pasa ruchu i do dnia dzisiejszego sprawa nie ma finału. Obecnie na wyżej wymienionym terenie rosną drzewa, które zagrażają mieszkańcom. Proszę o udzielenie informacji, jaki jest stan faktyczny tej sprawy. Poszerzenie ulicy Odległej. Uzasadnienie istotnego znaczenia dla miasta. Odpowiedź na powyższe pytanie pozwoli na ocenę zasadności wykupu wyżej wymienionych gruntów w kontekście braku kontynuacji wyżej wymienionej inwestycji. Takie interpelacje zostały przekazane do Urzędu Miasta. Szanowni Państwo, dziękuję za te pytania od Was. I tutaj chciałem dodać taką rzecz, że faktycznie ta zabytkowa wieża ciśnień na Zamysłowie, na granicy tam Niedobczyc i Zamysłowa, no fajna sprawa, ale widzicie, jaka jest filozofia. Koło tego powstaje jakiś magazyn soli za 2,7 miliona złotych. Pytanie, czy on jest konieczny, czy nie można było soli mieć, wozić skąd inąd, tak, żeby z budżetu miasta nie wydawać 2,7 miliona na ten magazyn. Plus ta wieża ciśnień to mamy 3,7, to mamy już 4,2 miliona złotych, wydajemy na magazyn soli, na remont tej wieży, a przejedźcie się ulicą Chodkiewicza w Niedobczycach w stronę Radlina, gdzie się jedzie na Tężnię, gdzie się jedzie na kopalnię Ignacy, pięknie odrestaurowaną, syf, kiła i mogiła. Szanowni Państwo, to jest no, brak słów. Jak możemy wydawać kasę na takie rzeczy, nie zaspokajając podstawowych potrzeb mieszkańców? Mi się to w głowie nie mieści. Mi się to w głowie nie mieści, a mam dopiero 41 lat. Ale może wy mi powiecie, dlaczego tak jest. Bo ja niestety nie wiem. Także to były wszystkie tematy, które chciałem poruszyć. A nie, jeszcze nie. Jeszcze zapytałem pana prezydenta na sesji, nie odpowiedział mi oficjalnie, ale nieoficjalnie powiedział mi, że ta sala gimnastyczna przy Górnośląskiej za tą nieczynną szkołą nie będzie wyburzona. Bo nadmienię, że ona nie jest taka stara i kosztowała kilka milionów złotych. Jak to by już chcieli wyburzyć, to by był skandal. A tutaj kłania się, jak się przeprowadza rewitalizację w Niedobczycach. Poprzez wyburzenie. Najstarszy budynek kopalniany przy ulicy Jabłoniowej zrównano z ziemią. Był to zabytek. Kogo to interesuje? Nikogo. Szkoła zabytkowa, sprzedać, zbulić, postawić mieszkania. Nie wiem, co tam będzie. Też to nikogo nie interesuje. W Niedobczycach rewitalizację prowadzi się poprzez wyburzenie. Bez konsultacji z Radą Dzielnicy, bez konsultacji z radnymi, ale w mediach opowiadamy, stolica subregionu, wszystko super, wszystko, tak? No, także Może i tak być. Niech będzie stolica subregionu. Niech będzie pięknie, niech będą mieszkania z TBS-u. Niech będzie obwodnica, która zadłużyła miasto na 30 lat i tyle, albo dłużej, tak? Ale te problemy mieszkańców takie codzienne nie zniknęły. Wystarczy się przejechać po dzielnicach, syf, kiła i mogiła. Dlaczego tak jest? Nie wiem. Znaczy wiem. Wiem, dlaczego tak jest. No. Dobra. Walczymy dalej na spokojnie. Jak macie jeszcze jakieś tematy, jakieś obserwacje, to piszcie, dzwońcie i będziemy o tym rozmawiać, będziemy poruszać te tematy, ale na spokojnie, z uśmiechem na ustach, hołdując zasadzie, że wielkie zmiany zaczynają się od małych kroczków. A jak myślicie, że wasze zdanie nie ma znaczenia, że nic nie znaczycie, bo jesteście sami, albo radnym w opozycji, to pamiętajcie, jak tak myślicie, to spróbujcie zasnąć, jak mały komar latem lata wam koło głowy w nocy. Cześć, dobranoc.